Ja nie mogę pomagać burmistrzowi załatwiać problemów szkoły w Krapkowicach, tak jak też nie oczekuję, że on będzie załatwiał problemy na przykład szpitala w Krapkowicach, za który ja odpowiadam.
Jeżeli chodzi o szpital na Kozielskiej, to jest to od dłuższego czasu prywatna własność i powiat nie ma prawa w żaden sposób wpływać na tego typu nieruchomości.
Wielu samorządowców protestuje przeciw planom centralizacji szpitali. Chociaż sami przyznają, że nie znają tych planów. Przyjęcie szpitala krapkowickiego przez wojewodę może być dobrym rozwiązaniem. Odciąży to ubogi powiat krapkowicki z planowanej przebudowy budynków szpitalnych, a panu staroście da więcej możliwości na uporządkowanie innych spraw. Na przykład niszczejących obiektów tak zwanego Eishalmera przy dawnym Zakładowym Domu Kultury w Otmęcie, czy naprawienie efektów złej umowy sprzedaży, w wyniku której rujnowany jest zabytkowy szpital i park w samym centrum Krapkowic.